Cześć, tutaj Ola i dzisiaj przychodzę do Was z trzecim już filmem z takiej miniserii, jeśli mogę tak powiedzieć, książek, które uważam, że powinny być dużo bardziej popularne w naszych polskich bookmediach, a jednak tą popularnością niestety się zbytnio nie cieszą. Także na dzisiaj przygotowałam 7 tytułów, o których chciałabym, aby zdecydowanie mówiło się więcej, bo na tą popularność zdecydowanie zasługują. Także bez zbędnego przedłużania przejdę już do książek, bo nie wiem, czy powiedziałam, że mam ich 7. Także pierwszym tytułem będzie Wyspa Pajęczych Lilii od Lee Kotomi w tłumaczeniu Dariusza Latosia. I jest to pozycja bardzo specyficzna pod wieloma względami, ponieważ co prawda może nie dzieje się w niej niezwykle wiele, ale jest to powieść bardzo wielowarstwowa i niezwykle wielowymiarowa, dlatego że rozpoczynamy tę historię w momencie, kiedy pewną dziewczynkę, taką gdzieś tam, nie wiem, 10 powiedzmy letnią, ocean wyrzuca na plażę pewnej wyspy. Ta dziewczynka nic ze swojej przeszłości nie pamięta, natomiast bierze ją pod swoje skrzydła, pod swoją opiekę pewna wyspiarka, kobieta, która właśnie tą wyspę zamieszkuje i zaczyna się nią właśnie gdzieś tam opiekować. Natomiast to, co istotne, dzieli ich bariera językowa, ponieważ nie mówią one wspólnym językiem, nie mają wspólnego języka w ogóle na tej właśnie wyspie. Po prostu mówi się innym językiem niż ta dziewczynka gdzieś tam była nauczona. Natomiast z czasem widzimy też to, jak karkołomną pracą udaje jej się gdzieś tam coraz więcej tych tajników językowych, nowego języka poznać i po prostu widzimy to właśnie, jak uczęszcza też do szkoły, jak uczy się też na to, aby zostać pewną kapłanką, kapłanką Noro bodajże, ponieważ właśnie takie też zgromadzenie kobiet na tej wyspie się znajduje. Ogólnie na tej wyspie panują kobiety, jest tam bardzo mała ilość mężczyzn, zamiast patriarchatu właśnie, mamy tutaj, mogę powiedzieć, matriarchat, to kobiety pełnią tą najistotniejszą rolę. Te kapłanki Noro są gdzieś tam przeznaczone do tego, aby szerzyły po prostu pamięć, w sensie tutaj mamy napisane, że tylko one mają prawo do tego, aby posługiwać się odrębnym językiem, uczyć i przekazywać historię. Natomiast to, co właśnie istotne, ta wyspa jest takim trochę oddzielnym bytem. Te kobiety są odcięte od jakiejkolwiek innej tak naprawdę społeczności, rzeczywistości, są samowystarczalne. Wiemy, że jakiś świat, prawdopodobnie jakiś oddzielny ląd istnieje, ponieważ właśnie te kapłanki co rok wyjeżdżają, wypływają tak naprawdę właśnie gdzieś tam w inne miejsce. Natomiast ludzie, którzy na tej wyspie mieszkają, tak naprawdę nie wiedzą, dokąd one się wybierają i co za tym oceanem się znajduje. Żyją w takiej dużej nieświadomości. No i sama nasza właśnie też bohaterka, ta dziewczynka w pewnym momencie zaczyna drążyć Skąd pochodzi, dlaczego się tutaj znalazła, co się wydarzyło. My sami też, mimo tego, że ta książka jest mimo wszystko taka subtelna, bardzo spokojna, dużo się w niej mimo wszystko nie dzieje, to jednak wisi gdzieś nad nami ta świadomość tego, że do czegoś doszło, że jednak ktoś pamięta, co się wydarzyło i dlaczego chociażby teraz te kobiety są tak bardzo uprzedzone w stosunku co do mężczyzn. Także to jest książka, tak jak powiedziałam na początku, bardzo wielowymiarowa, w której najistotniejsze kwestie to język, właśnie te granice językowe, bariery językowe, odrębność języka, ale i też właśnie rola, istota pamięci, tego przekazywania historii. Naprawdę mimo tego, że w momencie, kiedy ja tą książkę czytałam, nie wydawało mi się, aby była ona czymś niezwykle wyjątkowym, to przyznam Wam szczerze, że po jej zakończeniu naprawdę dużo o niej myślę. Więc jest to coś bardzo wyjątkowego, mogłabym powiedzieć. Z jednej strony subtelnego, ale właśnie posiadającego ten wielki ciężar. Jest to też ciekawe pod kątem swojej formy, ponieważ jest to książka napisana w kilku językach. Sam autor też, znaczy po polsku, tak, ale mamy tutaj wiele wtrąceń z języka bodajże japońskiego, chińskiego. Sam autor, przepraszam, nie autor, tylko sam tłumacz też pisze gdzieś tam nam na końcu tej książki, jakim trudnym wyzwaniem było dla niego to, aby ją przetłumaczyć, ponieważ no ona też właśnie tak została gdzieś tam napisana i my jako gdzieś tam czytający przekład mimo wszystko nie odczujemy tej książki tak jako aż takiej wyjątkowej, niż gdybyśmy czytali ją w oryginale, ale nadal jest to coś spektakularnego pod wieloma względami, a bardzo, jak możecie zauważyć, niepozornego. Także to była pozycja numer 1. Przechodząc do książki numer 2, którą też mam w sumie w formie fizycznej, więc pokażę Wam ją teraz, ponieważ to już będzie ostatnia, którą właśnie mam w egzemplarzu papierowym, tutaj u siebie w Poznaniu. I będzie to Demon z Samotnej Wyspy autorstwa Ranpo Edogawy w tłumaczeniu Andrzeja Świerkowskiego. Jest to ten autor, który napisał też Gąsienicę, ten zbiór opowiadań wydany też właśnie nakładem wydawnictwa Tajfuny, więc z tamtej gdzieś tam, to z tamtego zbioru opowiadań możecie go kojarzyć. O tej książce, która co prawda wyszła nie aż tak dawno, bo 2 miesiące temu około, mam wrażenie, że gdzieś tam przeszła jej premiera bez echa, a nie powinno tak być, ponieważ jest to książka równie odjechana, równie dziwaczna, równie gdzieś tam zgłębiająca tajniki ludzkiej duszy i badająca trochę to, do czego człowiek jest się w stanie posunąć, takie trochę granice ludzkiej moralności, ale też bardzo obrzydliwa, bardzo obrazowa, bardzo brutalna i dziwaczna pozycja, o której może samej fabule aż tak mocno Wam nie będę opowiadać, bo to, co się tutaj dzieje, po prostu zakrawa wszelkie <laughs> granice absurdu i jest po prostu, no mówię, odjechane po bandzie. Natomiast posiada też w sobie gdzieś tam takie istotne kwestie, tak jak powiedziałam, społeczne, moralne. Też pojawia się tutaj taka kwestia osób trochę wykluczonych, innych, gdzieś tam wyrzutków trochę społecznych.
Bym mogła w ten sposób to określić. Może też kwestia osób nie wiem, czy mogę powiedzieć niepełnosprawnych, ale trochę powiem w ten sposób, może też mam nadzieję, że gdzieś bardzo nie jest to nieodpowiednie słowo tutaj. Natomiast to, jak ten autor się z nami bawi, to jak nas wodzi za nos, to jak ta książka też jest ciekawa pod kątem swojej formy, bo to jest na początku książka, mogłabym powiedzieć, taka bardziej kryminał, detektywistyczna, a w pewnym momencie zaczyna zakrawać o horror, a nawet nie zakrawać, tylko tym horrorem się staje. Jeśli polubiliście się z tym autorem w zbiorze opowiadań, to myślę, że jest to dla Was pozycja obowiązkowa. Ja mogę nawet powiedzieć, że polubiłam tego autora w tej pozycji bardziej, bo mam tutaj do czynienia po prostu z całą taką długą, bardzo zawiłą i dziwaczną historią, która jednak zostaje nam fajnie pod koniec podsumowana i wszystkie kropki zostają po prostu połączone i wszystko też nam zostaje, nawet mogę powiedzieć, w takich kropkach rozpisane, co dokładnie miało tutaj miejsce. Więc powieść detektywistyczna z horrorem, z bardzo, bardzo dziwnymi scenami, do których tutaj dochodzi. No zdecydowanie jest to ogromne moje dla Was polecenie, mimo tego, że nie powiedziałam Wam jakoś dużo o fabule, ale myślę, że naprawdę warto jest wiedzieć jak najmniej w momencie, kiedy się do niej podchodzi. Także to był tytuł numer 2. I kolejna pozycja to już będzie thriller, natomiast gdzieś tam mimo wszystko ja bym go może w takie sztywne ramy nie zamykała i będzie to Party od Elizabeth Day w tłumaczeniu Beaty Hrycak z wydawnictwa Książnica. Ja tą książkę miałam okazję czytać, pamiętam, mniej więcej równy rok temu, bo na targach książki w Poznaniu, które zbliżają się już wielkimi krokami, na co nie mogę po prostu się doczekać, ale to nie jest film o targach, tylko o mało znanych książkach. A Party, tak jak Wam powiedziałam wcześniej, to jest gdzieś tam thriller, niby kryminał, tak ta książka jest klasyfikowana, ale w moim odczuciu jest to zdecydowanie bardziej, może nie tyle co dramat gdzieś tam rodzinny, a bardziej dramat przyjacielski, co książka, która skupia się właśnie dużo mocniej na portretach psychologicznych, które są tutaj wykreowane przez autorkę, zarysowane przez autorkę w sposób fenomenalny, naprawdę, ponieważ mamy dwóch przyjaciół, dorosłych już mężczyzn, którzy mają teraz 40 lat, bo spotykają się właśnie takim punktem, w którym zaczynamy tę historię, tak naprawdę są 40. urodziny właśnie jednego z tych przyjaciół, którzy poznali się na studiach i tam właśnie w tym momencie studiów byli ze sobą bardzo, bardzo mocno związani. Niemniej jednak teraz te ich drogi życiowe nieco się rozeszły. Jeden z nich jest też bardzo majętnym mężczyzną, drugi gdzieś tam, drugiemu jest dużo gorzej w życiu, gdzieś tam, no niestety nie wszystko tak dobrze mu się poukładało, jakby miał tego nadzieję. No i właśnie ta impreza, 40 jednego z nich, to jest moment, w którym te wszystkie gdzieś tam tajemnice z przeszłości zaczynają być nam odkrywane. Ciekawe jest też to, że mamy tutaj dwie linie czasowe i widzimy to, jaką dynamikę miała ich relacja właśnie kiedy byli na studiach, jak mocno byli ze sobą związani, nawet mogłabym powiedzieć, że obsesyjnie. Jest to książka z takim trochę właśnie klimatem Dark Academia, w której dzieją się bardzo przerażające, spektakularne, zatrważające rzeczy, mogłabym też powiedzieć, ale mimo wszystko właśnie ten też poniekąd wzruszające i bardzo zajmujące portrety psychologiczne grają dla mnie jednak pierwsze skrzypce. Także jeśli lubicie tego typu historię, to z ręką na sercu mogę Wam ją polecić. Jest to też książka, od której się nie oderwiecie, która pamiętam, że wciągnęła mnie bardzo, bardzo mocno, więc cóż, pozostaje tylko powiedzieć, że no trochę mi jest szkoda, że nie mówi się o niej aż tak dużo, bo zdecydowanie na to ona zasługuje. Kolejną pozycją jest coś mocno już starego, jeśli mogę tak powiedzieć. Wydaje mi się, że w latach 90. ta książka miała swoją premierę, o ile może nie dawniej, bo w sumie chyba w latach 90. nie wiem, czy nie było tłumaczenie, ale no jest to już gdzieś tam dosyć wiekowa pozycja, więc no z tego względu na pewno nie jest o niej teraz jakoś tam głośno, natomiast ja i tak chciałabym, aby więcej osób się nią interesowało. I jest to pierwszy tom Ziemiomorza, czyli Czarnoksiężnik z Archipelagu. Oczywiście autorką jest Ursula Le Guin. Ja czytałam tylko pierwszy tom wydany przez wydawnictwo Pruszyński i SK. To jest taka stara, mała książeczka. Wiem, że teraz no, można zapoznać się z całym gdzieś właśnie Ziemiomorzem, kupić sobie tą pozycję w takim wielkim, pięknym wydaniu. Natomiast jeśli chodzi o ten konkretny pierwszy tom, to tutaj tłumaczenie dokonał Stanisław Barańczak. Nie wiem, jak to ma się w przypadku właśnie tego całego wielkiego tomiszcza. Natomiast tutaj no, mogę powiedzieć, że tą książkę, którą ja czytałam, była ona właśnie w tłumaczeniu tego też wybitnego tłumacza. I to jest pierwszy właśnie, mówię, tak, tom serii, w której podążamy za pewnym młodym czarnoksiężnikiem po gdzieś tam takiej mocno fantastycznej krainie. Właśnie wędruje on między takim archipelagiem wysp, na których to pobiera nauki od różnych właśnie gdzieś tam wyżej postawionych już takich wybitnych magów, znających się na swojej profesji, na swoim fachu, którzy to, mówię, przekazują mu tą wiedzę, tajniki magiczne. Jednak to, co tak naprawdę w moim mniemaniu, w moim gdzieś tam odczuciu jest dla nich bardziej istotne niż nauczenie go po prostu tych zaklęć magicznych, to przekazanie mu takiej wiedzy o tym, z jak dużą odpowiedzialnością wiąże się właśnie bycie czarnoksiężnikiem, posiadanie magii, możliwość tworzenia tych zaklęć, wysyłania zaklęć, rzucania zaklęć, o tego słowa mi brakowało. To jest taka pozycja właśnie o dojrzewaniu, o wchodzeniu w dorosłość, o gdzieś tam przezwyciężaniu tej pychy wielkiej, no bo jednak gdzieś tam chłopak młody, który wie, że może zostać wybitnym czarnoksiężnikiem i wie, że jest gdzieś tam wybrańcem, bo pojawia się tutaj właśnie też ten motyw tego wybrańca. To jest bardzo mądra książka, która przekazuje takie uniwersalne wartości właśnie o tej harmonii, o tej mądrości, o tej świadomości swoich wyborów, swoich też decyzji i tego, jak łatwo jest kogoś skrzywdzić i jakby no, jaką odpowiedzialność po prostu za swoje czyny musimy mieć świadomość, że posiadamy. Także dużo w niej było też takich, mówię, pięknych, bardzo mądrych sformułowań, bardzo mądrych zdań. Ja chciałabym bardzo zapoznać się gdzieś tam z całą serią Ziemię Morza. Mam nadzieję, że mi się to kiedyś uda, bo jednak no, jest to bardzo, bardzo opasłe tomiszcze. Są to bardzo gdzieś tam, no jest dużo bardzo tych tomów, nie wiem w sumie ile dokładnie. No ale cóż, na razie znam tylko tom numer 1 i Was też zachęcam do tego, aby się z nimi zapoznawać. Także przechodząc do pozycji kolejnej, będzie to Ucieczka od Karla Frot-Tillera w tłumaczeniu Katarzyny Tunkiel. To jest książka wydana przez Wydawnictwo Poznańskie w tej serii dzieł pisarzy skandynawskich. I pod kątem fabularnym może nie jest to coś ultra wyjątkowego, bo mamy małżeństwo, które się rozsypuje, a to dlatego, że zmagają się oni ze stratą swojego jedynego syna, ich dziecka, które zginęło w tragicznych okolicznościach i widzimy, z jaką wielką żałobą, po prostu taką pustką po stracie muszą się oni zmagać na co dzień. Natomiast to, co zdecydowanie jest w tej książce najistotniejsze, dla mnie przynajmniej, to sposób jej napisania i sposób jej narracji, dlatego że w jednym zdaniu możemy mieć perspektywę kilku osób, nie tylko nawet żyjących, ale i chociażby zmarłego syna, więc jest to ultra ciekawe właśnie pod kątem tego, w jaki sposób ta książka jest napisana i właśnie taki eksperyment literacki, takie doświadczenie literackie to jest zdecydowanie coś, z czym chciałabym, abyście gdzieś tam rekomenduję Wam, żebyście się zapoznali, bo no mówię, mimo tego, że książek o stracie, o żałobie, o rozpadającym się małżeństwie jest na rynku zdecydowanie bardzo, bardzo wiele, to jednak pozycji, które tak eksperymentują właśnie ze swoją formą, ja nie znalazłam jeszcze aż tak wiele, a szczególnie jeśli chodzi właśnie o tak unikatowy sposób narracji. Także Ucieczka będzie kolejną pozycją, o której mówię, chciałabym, aby zdecydowanie więcej osób gdzieś tam mówiło, a pozycją następną będzie Manazuru, więc wracamy gdzieś tam do tego do tej Azji i do tamtego regionu świata. Manazuru napisana przez Hiromi Kawakami, wydana przez wydawnictwo Charakter, a przetłumaczona przez Barbarę Słomkę. To bardzo melancholijna i bardzo taka subtelna, spokojna lektura, która jednak ma w sobie bardzo wiele warstw i mogłabym powiedzieć, że jest lekturą o tęsknocie, też jakoby nie było radzeniu sobie ze stratą, ponieważ mamy tutaj kobietę, która straciła swojego męża, jednakże nie wiadomo tak naprawdę, co się z nim stało, ponieważ on bodajże 10 lat temu już po prostu nie wrócił do domu. Tak naprawdę rozpłynął się w powietrzu i nie wiadomo, co się z nim faktycznie stało. Natomiast ta kobieta w pewnym momencie, wydaje mi się, że to zaczyna się od tego, że ona znajduje jego dziennik, jakiś notes, w którym zapisana została nazwa pewnego miasteczka nadmorskiego, czyli właśnie Manazuru. I ona do tego miasteczka się wybiera i wszelkie wspomnienia związane właśnie z tym mężczyzną, ze swoim mężem, ponieważ tam też oni gdzieś tam przebywali po prostu razem, zaczynają do niej wracać. Ona czuje bardzo silne przyciąganie właśnie do tego miejsca i w pewnym momencie zaczyna jeździć tam już co tydzień. Co bardzo ciekawe, jej świat realny w tej książce miesza się z takimi wyobrażeniami, jakimiś majakami właśnie tej bohaterki, ponieważ ona zaczyna dostrzegać pewne cienie, pewne cienie zaczynają za nią gdzieś tam podążać i nie wiemy, co jest tak naprawdę realne, a co jest tylko gdzieś majakami tej też bohaterki. Jest to zdecydowanie bardzo wielowymiarowa historia, bo i to połączenie właśnie różnych rzeczywistości i radzenie sobie z żałobą, ale i też staranie się utworzenia nowej relacji, takiej silnej relacji z dzieckiem, ponieważ właśnie w momencie straty ukochanego męża gdzieś tam większą uwagę zaczyna ona skupiać na swojej córce, więc jest to też pozycja, w której mamy taki wątek. Ta autorka pisze w bardzo ciekawy sposób, bardzo taki wymagający, mogłabym powiedzieć, bo jednak to ten oniryzm, to połączenie różnych jaźni, no nie jest łatwe do podążania. W dużej mierze my po prostu siedzimy właśnie w głowie tej bohaterki, której nie jesteśmy w stanie w żaden sposób zaufać, więc no jest to na pewno specyficzne, natomiast ja chciałabym właśnie śledzić gdzieś tam tą autorkę, śledzić to, co ona będzie wydawała, dlatego że jest to na swój sposób bardzo unikatowe i bardzo po prostu inne od książek, jakie miałam wcześniej okazję czytać. To jest dla mnie taki trochę podobny case jak w przypadku tej pozycji, która z początku wydawała mi się być bardzo niepozorna i nie sądziłam, że mogę o niej myśleć po jej zakończeniu, a jednak naprawdę jest to książka, która bardzo mocno wryła mi się gdzieś tam po prostu w pamięć i naprawdę bardzo cieszę się, że tak często gdzieś tam mimo wszystko o niej myślę i Może nawet jakiś reread bym jej w sumie zrobiła, bo jest to na tyle wielowarstwowa książka, że jestem pewna, że odkryłabym w niej po prostu teraz coś nowego. Także czy to już będzie książka ostatnia, czy naprawdę udało mi się tak ładnie spiąć i tak ładnie streścić? No cóż, aż ciężko mi w to uwierzyć, natomiast książka ostatnia, którą tutaj na dzisiaj przygotowałam, to Najbardziej niebieskie oko od Toni Morrison w tłumaczeniu Kai Gucio. Jest to książka wydana nakładem wydawnictwa poznańskiego i jakże jestem mu wdzięczna za to, że miałam okazję, miałam możliwość ją przeczytać, dlatego że jest to pozycja, która w zeszłym roku totalnie mnie zachwyciła, totalnie też rozwaliła mnie emocjonalnie i pokruszyła moje serce na milion kawałków. Natomiast jest to zdecydowanie pozycja no, przepiękna i bardzo bolesna, natomiast zdecydowanie warta lektury. Toni Morrison, czyli ciemnoskóra autorka amerykańska, która pisze właśnie o rasizmie w Stanach Zjednoczonych, o tym, co ją tak naprawdę bardzo mocno gdzieś tam dotknęło i to jest powieść, też wiem, że gdzieś tam, to jest jej debiutancka w ogóle powieść, która jest w dużej mierze bazowana na jej personalnych doświadczeniach, co jeszcze bardziej gdzieś tam nas na pewno dotyka i sprawia, że jeszcze mocniej możemy tą książkę po prostu odczuć. Tutaj mamy zaprezentowane losy młodej, małej dziewczynki Pekoli, której największym marzeniem jest to, aby właśnie posiadać niebieski kolor oczu, ponieważ jest przekonana, że kiedy właśnie jej oczy byłyby w takim kolorze, a nie właśnie brązowym, w kolorze takim, jak mają jej w jej mniemaniu piękne, jasnowłose o jasnej karnacji jej amerykańskie koleżanki, to byłaby gdzieś ona po prostu traktowana na równi z nimi, a tak, jak możemy się domyśleć i jak już z mojej wypowiedzi chyba wybrzmiewa, nie jest. Podążamy za naszą główną bohaterką, widzimy, z jakim wielkim rasizmem, odrzuceniem, wykluczeniem się spotyka, ale i co wykluczeniem się spotyka. Pojawia się też tutaj bardzo taki no, alarmujący wątek, jakim jest kwestia wykorzystania przez gdzieś tam bliską osobę z otoczenia tej też dziewczynki. Ale to też istotne, ta dziewczynka, ona sama się do tego stopnia gdzieś nakręca w tym wszystkim, jak to by było lepiej, gdyby właśnie wyglądała w inny sposób, że sama staje się ona dla siebie takim katem, mogłabym powiedzieć. I mówię, sama nakręcając się jeszcze bardziej, tak upokarzając siebie samą i po prostu, wiecie, ona pała nienawiścią do samej siebie i to jest tutaj tak najbardziej po prostu dojmujące, przeszywające i przykre, bolesne. To jest lektura, która, tak jak powiedziałam, załamie Wasze serce na milion kawałków, ale i też otworzy może bardziej oczy na ten problem rasizmu. Mimo tego, że jest to tak bolesna lektura, to nie mogę to nie mogę wspomnieć o tym, w jak piękny mimo wszystko sposób i ujmujący ta autorka pisze. Więc to zestawienie wielkiego gniewu, bólu, goryczy z pięknem języka to jest coś niesamowitego i coś, co sprawiło, że ta książka tak mocno wryła mi się w pamięć i sprawiła, że po prostu trafiła do topki ubiegłego roku. Ja już Wam mówiłam o tym, że nie mogę doczekać się na czytanie Umiłowanej, bo wiem, że to jest gdzieś tam jest mówione o tym, że to jest podobno najlepsza książka tej autorki. Ja przymierzam się do niej już od naprawdę długiego czasu, jeszcze niestety tego nie zrobiłam, ale no mam nadzieję, że szybciej niż dalej. Także to była powieść ostatnia, o której chciałam Wam tutaj dzisiaj powiedzieć. Jestem w szoku, że udało mi się tak szybko, też dosyć dużo się zacinałam, więc na pewno będzie tutaj mimo wszystko ten materiał jakoś tam skrócony, a nadal ta liczba, którą tutaj widzę, ten czas, który tutaj widzę, nie jest aż tak dramatycznie długi, więc aż ciężko mi w to po prostu, tak jak już mówiłam wcześniej, uwierzyć. Ale możecie dać znać, czy wolicie, kiedy ja tak dłużej się rozchodzę nad tymi książkami, czy może raczej tak staram się streścić. Także ode mnie to już by było tyle. Dajcie znać, jakie książki Waszym zdaniem zasługują na większą uwagę, a niestety nie mówi się o nich aż tak głośno. Także czekam na Wasze polecajki w komentarzach i już teraz dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się już niebawem. Pa, pa!